Są brzydkie garnki, są brzydkie drzewa na przykład. Są brzydkie miejsca, są także brzydkie, zniekształcone marchewki. Ale wiecie, co jest jeszcze brzydkie? Na pewno nie ja. Możecie się domyśleć po tytule herby piłkarskie. Są też brzydkie. Dlatego dziś je naprawię. Dokładnie to trzy z nich. Będą to F C Zjednoczone Róże, Avenir Beggen i Cobresal. Jazda! Więc na pierwszy ogień Cobresal. Klub Deportes Cobresal to klub z Chile z no nie najlepszym herbem. Jak widzimy, chyba jest to klub górniczy, bo na oryginalnym herbie mamy kask górniczy, no i piłkę. I to pomarańczowe coś, na którym jest napis Cobresal. Ale spokojnie, zmienimy to. Nowy herb będzie wyglądał trochę inaczej, bo będzie na nim jakby po prostu taki górnik, ale to nie będzie zwykły górnik, będzie taki jakby wściekły i szybki. Więc wszystko zacząłem od wybrania kształtu herbu. Będzie to kształt takiego herbu, jaki ma na przykład Bournemouth z Ligi Angielskiej. Więc od razu usunąłem napis A F C Bournemouth, usunąłem tą głowę z piłką ze środka, wydłużyłem to górne miejsce czarne na napis, tam od razu zamiast Bournemouth będzie widnieć Cobresal. Użyłem takiej jakby szybkiej, fajnej czcionki, no i dodałem fajny taki gradient, a wokół całego napisu dałem taki cień wewnętrzny koloru białego. Przez to napis wygląda naprawdę fajnie. Dodałem pomarańczowe tło, to już się ładnie komponowało, całą w ogóle pomarańczową obramówkę na ten herb i zabrałem się za creme de la creme, czyli właśnie górnika, który będzie w środku. Wszystko zacząłem od szkicu. Górnik będzie miał na głowie czapkę, z tyłu będzie widniał kilof, a sama jego twarz będzie jakby taka wściekła, brodą z wąsikiem i nie będzie jakby do końca widać oczu. Szybkości i mocy tej pracy nadają takie szybkie, krzywe linie, więc tak to ostatecznie wygląda. Teraz przejdźmy do line artu, czyli właśnie tak to wygląda. Teraz jak mamy taki line art, możemy zabrać się za kolorowanie. Kolorowanie akurat będzie dosyć proste, bo jego twarz po prostu będzie kremowa, piękne białe ząbki, żółty kask, szary kilof, a tło, jak pod koniec zobaczycie, będzie też pomarańczowe. W lewym górnym rogu i w prawym górnym rogu będą takie jakby części jakby takiego wielokątu, takie jakby krawędzie czarne. Stwierdziłem, że dobrze one zapchają jakby pustą przestrzeń. No i dobra, jak to mam gotowe, to zabierzmy się jeszcze za dodawanie cieni i białego światła padającego na naszą mordeczkę. Na początku dodam światło, będą to białe kreski, których najwięcej będzie na kasku. Także dodałem je trochę od lewej strony twarzy naszego górnika. No i tutaj ciuteczkę nad uchem. No a cienie będą padać od prawej strony, czyli właśnie tak jak od tej lewej strony pada światło, to od prawej będą padać cienie. I na przykład właśnie taki cień, szybki cień na jego kasku, dosłownie w kształcie błyskawicy. Prawda, daje takiego fajnego uroku tej pracy, tak samo na przykład tutaj na policzku, też ma taką jakby ala błyskawicę, można powiedzieć. No i przez to to wygląda, jakby ta praca była taka bardziej dynamiczna. No i dodałem właśnie te pomarańczowe tło, o którym wcześniej wspominałem. Naprawdę wyszedł bardzo fajny herb. Naprawdę podoba mi się bardzo ta praca. Jedynie ona nie jest taka jakby minimalistyczna, bardziej nawet ona by pasowała jako herb esportowy czy coś w tym stylu, ale po prostu w tym filmie się dziś bawimy, więc naprawdę jest, jest dobrze. Fajnie to wygląda. Dobra, to była pierwsza praca, teraz kolejna. F C Roses United. F C Roses United to jest właśnie klub z R P A, który gra w najwyższej klasie rozgrywkowej, mimo tego, że był założony dopiero w dwa tysiące dziewiątym roku. Ale mają oni taki nie najlepszy herb, jeszcze ten czarny kciuk w górę z różą i napis Keep on. Wziąłem lepsze herby. Dlatego dziś naprawimy go, no właśnie. W tej pracy bardziej postawimy na minimalizm. Kształt tego herbu będzie zabrany, zerżnięty, można powiedzieć, z herbu L A Galaxy. Właśnie teraz widzicie, jak go tutaj trochę wywalam ten napis L A Galaxy i dopasowuję do kolorystyki F C Roses United, naszego z R P A, czyli środeczek będzie biały, a obramóweczka będzie czerwona. Dodałem od razu właśnie też takie cienie, takie tutaj na obramóweczce, takie jak ma L A Galaxy. Okej, jak mamy to gotowe, to szybko oddajmy tło.
No i co dalej? Wiem, że postawię tutaj na minimalistyczną różę. Nazwę taką fajną wektorową różę i wpleciemy ją do środka. No ale co, no trochę tu pusto, trzeba dodać napisy. Więc dodałem od razu napis United na właśnie to miejsce, gdzie było napisane Galaxy w oryginalnym herbie L A Galaxy. Dodałem go, trochę go zaokrągliłem, żeby idealnie pasował do ramki. No i teraz się zastanawiałem, co dalej. Stwierdziłem, że w sumie umieściłbym w tym herbie wszystko, czyli i F C, i Roses, i United. Gdzie to wcisnę? No wcisnę to w tam w środek, koło tej róży. Tak przynajmniej stwierdziłem, że to będzie mądry pomysł. Więc od razu koło tej róży dodałem literki F i C, symbolizujące Football Club oczywiście, i napis Roses, tylko ten, ten napis Roses tak, nie, trzeba to zmienić. Stwierdziłem, że skoro ta róża jest tak po jakby poprzecinana u góry i w takim stylu zrobiona, to czemu by nie zrobić takiego samego napisu? Wycinałem jakby takie luki, dzięki czemu sam napis wygląda, jakby był taki przecinany nożem. Naprawdę daje to fajny, fajny efekt. Taki fajny, że musiałem dwa razy powiedzieć fajny. Potem kombinowałem, bo w sumie to F C to tak, mm, w sumie stwierdziłem, że może tak średnio mi się podoba. Dodawałem tam na przykład piłki, na sam środek w ogóle tego białego tła dałem mixa, takie bajery, szmery, ale nic to w sumie nie dało, bo nie spodobało mi się to. Po prostu zostawiłem to F C Roses, a te piłki, co chciałem wcześniej tam wkombinować zamiast F C, dodamy obok napisu United i dało to naprawdę satysfakcjonujący efekt. Więc nie wiem jak wam, mi tam się podoba ten herb. Wiem, że dla wielu może być on taki trochę przekombinowany mimo wszystko, mimo że miał być minimalistyczny, ale może niektórym się spodoba. Tam na przykład siada po prostu. Fajny, jest trochę nietypowy. Czy wam się podoba, to już zostawiam dla was sekcję komentarzy, piszcie, a my lecimy dalej. Więc ostatni, ale nie mniej istotnym herbem, który chcę dziś poprawić, jest Avenir Beggen, klub z Luksemburga. Taki o, tutaj to chyba jest skrzat, tak mi się wydaje przynajmniej. Tak tu siedzi. <laughs> Nie jest taki zły herb, ale stwierdziłem, że zrobię lepszy. Choć dobra, zrobię lepszy, to zobaczycie. Zrobię inny, może tak. Kółeczko, walimy od razu, wokół kółeczka, drugie kółeczko. No i wygląda to na razie jak jajco, ale spokojnie to się zmieni. Może. Dodajemy napisy u góry Avenir, na dole Beggen, czyli nazwy naszego klubu. Po prawo i lewo takie fajne piłeczki wektorowe, żeby pokazane było, że to klub piłkarski, bo nigdzie F C nie będziemy dawać. No i jest tam, zostało to żółtko w środku, a co tam wciśniemy? No oczywiście tego gnoma, co tam siedzi na tym herbie starym, tylko trochę go zmienimy. Będzie tutaj bardziej taki wściekły, można powiedzieć, taki, który by chciał cię za... Więc tak, zabrałem się za szkicowanie, tak jak w pierwszym przypadku w Cobresalu. Powstał taki fajny gnom z fajnym wąsikiem. No i tak, nie myśląc długo, zabrałem się za zarysowywanie szarym kolorem, czyli takim, jaki jest także widoczny na starym herbie. Zarysowywanie brody, wąsika, mordeczki, no i czapeczki. I kinola ostatecznie miał być on biały, ale stwierdziłem, że nie, to nie wygląda. No i tak, musiałem jakoś odznaczyć jakby jego taki pomponik zwisający, co mam w tym starym herbie. Wisa taki poszarpany jakby tutaj, te, to coś. Więc taki sam chciałem umieścić tutaj. Musiałem go czymś odznaczyć, czyli odznaczyłem to jakby taką białą krechą, białym takim światłem. To białe światło stwierdziłem, że muszę nałożyć tak to wszędzie. Jak już tu nałożyłem, to trzeba na, na całą tą postać i dodałem od razu na brodę, na wąsika i także na oczy, bo przez to one się bardziej odznaczają, że tam w ogóle są oczy. Stwierdziłem, okej, wygląda to cool, ale trzeba go jakoś podkreślić jeszcze bardziej. Takiego koloru, w jakim jest cała obramówka jakby herbu. Nadałem go tak samo na czapę, na brodę, na wąs, ale to już wiecie na co. I zmieniłem tą buźkę jego, bo ta buźka była wcześniej taka y, sas trochę. Teraz jest taka, taka lekki uśmieszek mamy tutaj widoczny, tak jak dokładnie na starym herbie. Potem stwierdziłem, że jednak cały kolor szary na tym gnomie to nie jest najlepszy pomysł.
Pomyślałem, że chyba dodam jednak trochę czarnego koloru, czyli to taki kolor, w jakim jest cała ta obramówka i napis Avenir Begen. Zacząłem go dodawać trochę po kolei, na przykład na czapeczkę. Trzymałem się tego bardziej, żeby ten kolor czarny był obok tego światła białego. Tak samo całe oczy zakolorowałem na całkowicie czarno, jego kawałek noska przy tym białym fragmencie również na czarno, do wąsika trochę czarnego koloru, no i tam na brodę, tam trochę mocniej właśnie i tam w sumie wyszło idealnie, że jest tyle samo koloru szarego, czarnego, jak i właśnie dokładnie białego. To stwierdziłem, że jeszcze dodam taki lekki cień dosłownie padający z czapeczki i z jego oczu, i z nosa, i z wąsów, no i tam z brody też trochę w sumie, żeby bardziej się odznaczał. I w sumie nie wiem, co tu więcej opowiadać, bo to naprawdę chyba było tyle. Powiem wam, że no te herby w tym odcinku myślę, że będą trochę tak by czy kontrowersyjne. Po prostu powiem wam tak, że nie wiem, czy wam się takie coś spodoba, szczerze, ale po prostu chciałem się dobrze trochę pobawić w tym odcinku, a takie coś naprawdę stworzyło mi dużo radości stworzenia, więc zostawiam was z takim czymś. To miał być gnom, tak. Myślę, że słodziutki herb. Dobra, nie będę tu więcej się rozpowiadał. To są właśnie te trzy herby. Napiszcie koniecznie w komentarzu, który z według was jest najlepszy. Mój faworyt mimo wszystko Kobresal, a te Avenir Begen z F C Roses to nie wiem, które. Zaznaczcie jako drugie. To bym dał tak ex aequo, niech będzie. No i dobra, to byłby koniec tego filmu. Mam nadzieję, że wam się spodobał.
Myślę, że naprawdę nietuzinkowy film. Zostawcie łapkę, suba, jak wam się spodobał.
I wbijcie także na ten ostatni film tutaj, w którym naprawiłem herby z Ekstraklasy. Ale na dziś to wszystko. Bye bye.